W poprzednich odcinkach. Nie wy pierwsi. Podczas dziesiątkowania armii. Drodzy widzowie. Dobra, czyli to już koniec. Nie. Powiedziałem, chodźcie za mną. Kaczemy!
Jason Derulo.
Right, left, drip, splash. Come take a lick pon the lolly, yeah. Will that ass fit in a Rari? Nah. Let me take a bite of that nani, yeah. You know what I heard? You got that bomb, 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 yeah. Bomb, bomb.
Witajcie. Kim jesteś? Ja jestem Banana Mama. Banana Mama! Jak jesteś Banana Mama, to gdzie masz banany? Pokażę wam. Banana Mama! Oprowadzić was? Z chęcią. No to ruszajcie za mną. O, cześć kamienny, cześć szkielet. Lloyd, chodź. A co tam jest? To jeden z pierwszych, lubi się podpisywać. Zaraz, zaraz. Tu, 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 tu. Kaj, ty żyjesz. No, a ty też żyjesz. Czy to sen? Nie! A gdzie reszta? Jay z nią poszli na randkę. Brachu. Kaj? Kaj! To chłopaki. A ten to kto? To Spider-Man. O, jestem twoim mega fanem. Podpiszesz mi autograf? Oczywiście! Ale teraz nie mam długopisu. No to potem, może kiedy indziej. Teraz znajdźmy Nię i Jaya. O, hej, Jay, Nia! Lloyd? Lloyd? Nie jestem sam. Cole? Zane? Jak za wami tęskniliśmy. I znowu czuję się samotny. A, tak to jest, być Spider-Manem. Za teraz wyznacie się z pierwszymi? Czyli znaleźliśmy tą jaskinię. Była pod celami. Po prostu kto by wymyślał takie rzeczy? Jaki architekt to budował? Mniejsza o to. Wy się znacie? Tak, to nasi przyjaciele. Przyjaciele pierwszych, nasi przyjaciele. O, fajne. Jak wy się tu dostaliście? Podczas naszej misji.
Złapał nas łowca nagród! I chciał nas odsprzedać cesarzowi. Wiadomo, skąd cesarz miał moc lodu i go zamroził, a nas zabrał. Za darmo. Kumacie za friko! Cesarz wspominał, że ktoś chciał mu sprzedać ludzi. O, jeszcze jedno musimy wam powiedzieć. Co takiego? Że cesarz tak naprawdę oni. Co? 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 Oni? Znowu nie! Spokojnie powstrzymamy go tornadem kreacji. No przecież damy radę. Tylko jeden oni. No właśnie, zmieciemy go z powierzchni ziemi. Ale weźmy jakąś broń na wszelki wypadek, okej? Dobra, to Ninja Go! Ninja Go! Hej! Czekajcie! Na mnie! Nie dysponujemy dużą ilością broni, ale każdy znajdzie coś dla siebie. O ja! Jestem Spider-Mistrz! Serio? Wiem, słabe. A teraz? No, nawet fajnie. Tylko ten miecz też mi nie odpowiada. Najbardziej lubię swoje rączki. O, to tak jak ja. Ale broń się przyda. A teraz oniujmy jakiegoś oni. Bez sensu. Zgodzę się ze Spidermanem. A mnie to trochę rozśmieszyło. No to w drogę! Ach, nudy na pudy. Poddaj się, mścicielu. Fajna ksywa. Ale odpowiedź będzie prosta. Nigdy! A więc ninja, plan A.